Witamy Was w następnym odcinku Auto Classic. Dzisiaj chcemy przedstawić Wam Chevroleta Corvette C jeden z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Kilka Corvette C jeden już widzieliście na naszym kanale, ale ten egzemplarz, y, wydaje mi się, że jest najlepszy, który można dostać, y, pod znaczkiem Chevroleta. Jest to pięćdziesiąty ósmy rok Corvetty, e, który charakteryzuje się przepięknym grillem z przodu, e, który wychodził tylko dwa lata. E, oczywiście bocznymi, e, półkolami, które zakończone są, e, ładnymi, e, pazurami, które są chromowane. I oczywiście tył, który był tylko przez kilka lat robiony, czyli wydechy w pięknych chromowanych zderzakach. Ten design, e, był robiony przez dwa lata, były wcześniejsze, e, sześć, pięć sześć i pięć siedem rok, ale one już tak nie zachwycają. Nie mają podwójnych lamp z przodu, e, zderzaki z tyłu są mniejsze i inaczej wyglądające. A ten model, ten samochód jest uznawany za najpiękniejszą Corvettę, e, która jest produkowana kilkadziesiąt lat, e, jak wiecie, do dnia dzisiejszego. Ten samochód posiada pod maską, e, silnik o pojemności pięć przecinek cztery litra, oczywiście na gaźniku, e, w automatycznej skrzyni biegów. E, co więcej, e, auto, e, jest prowadzone ze Stanów Zjednoczonych świeżutko. Jak wiecie, e, wszystkie nasze auta prosto trafiają, e, z U S A. Jest on, e, w stanie bardzo dobrym, lecz, e, na pewno trzeba zrobić, e, e, nowy lakier, e, sprawdzić podwozie, podzespoły. Auto jest, e, technicznie sprawne, jeżdżące, e, chromy pięknie się świecą, ale troszkę serca trzeba w ten samochód dać. Dobrze wiecie, ile kosztują takie samochody, e, w Stanach, czy nawet, e, w Europie. I myślę, że zachwycimy Was bardzo dobrą ceną i będzie można dołożyć jeszcze trochę swojej pracy i zrobić piękną perełkę, która będzie zachwycała następne lata innych kolekcjonerów i widzów, gdy wyjedziemy na zlot czy, czy na targi, e, samochodowe. Odpalę Wam jeszcze ten samochodzik, e, żebyście mogli posłuchać V osiem z pięćdziesiątego ósmego roku.
Ciche brzmienie V osiem e, jest przez to, e, że mamy oryginalny wydech, e, podwójny na dwie strony silnika i oczywiście z, e, z dużymi puchami z tyłu, które wyciszają ten samochód. Ale jak wciśniemy pedał gazu, daje nam dużo radości. Zapraszamy do obejrzenia naszej strony internetowej i dalszych naszych postów. Do zobaczenia.